Dobra. Teraz wysypiemy zboże i sprzedamy. Co nowego tutaj się pojawiło? Otrzymujemy więcej kasy niż było to wcześniej przed aktualizacją Deluxe. Wcześniej otrzymywaliśmy jakieś marne grosze, teraz za 10 tysięcy zboża. Proszę, zaraz zobaczycie, ile dostanę. Za 10 tysięcy jednostek zboża dostaliśmy tam z 20 parę tysięcy euro. Mamy 32, a mieliśmy chyba 80, 8,5. Czyli około 24-25 tysięcy dostaliśmy. O, może jeszcze coś wleciało, nie wiem. I co jeszcze nowego? Zaraz wam to powiem. Można... Dobra, kupmy i zaraz wam to powiem. Co można tutaj jeszcze nowego zrobić. Kupimy pszenicę najpierw. Ale coś nam to nie wychodzi. Wcześniej to była jakaś inna nazwa, już nie pamiętam, ale we wcześniejszym moim odcinku to jest. Była jakaś śmieszna nazwa zamiast pszenicy. Możecie to sprawdzić we wcześniejszym moim odcinku. Była bardzo śmieszna nazwa. Ale to nie to, nie chcę tego kupować. To nie to, co ja chcę. Odwróć się, odwróć, dobra. Pszenica, i tutaj bardziej w lewo jeszcze, nie, to... Oj, zapiszmy. Zapiszmy, żeby nie było problemów. Dobra. Ej, O, tutaj widzicie, macie też crash autosave, gdyby gierka się wyłączyła, to wtedy włączacie, stąd odpalacie gierkę i jest z powrotem to co mogło zostać utracone. O, i tutaj jest pszenica. Kup pszeniczki, ziarna pszenicy do zasiania. O, już minus 6000 handel. Dobrze, dobrze. Będzie teraz wielkie sianie pszenicy. Kupmy, kupmy. Będę siał. Będzie szał. Szał ciał.
Jeszcze jedna nowa rzecz. Można wyjechać teraz wjazdem. Wcześniej tego nie można było zrobić. To taki bonusik ode mnie. Mrał.